Mamy różne trendy wśród kobiet.
Trendy.
Trendy i nawet bym powiedział takie przepisy na życie.
Mhm.
Jak żyć, jaką, jaką drogę wybierać. No i teraz mamy coś nowego. Urodziło się to w Szwecji. Nie wiem, czy słyszałeś o soft girl?
Soft girl. No, pierwsze słyszę, ale dziękuję, że mnie informujesz. Jak to się mówi, pewnie się właśnie zaraz dowiem, o, czy, o co chodzi.
Oczywiście, dowiesz się ode mnie, inaczej by się pewnie dowiedział z TikToka. Otóż ten trend dotyczy dziewczyn z generacji Z, które nie chcą żyć jak ich matki milenialsy, milenialsówy, osoby milenialne.
Mhm. Mhm.
Jak to się pięknie mówi, tam jest kultura zapierdolów w, w tych, w tych milenialsach i ona stojąc w kontrze do, do tej kultury stwierdziły, że my będziemy dbały o nasz dobrostan, my będziemy dbały o życie mm, bardzo delikatne, my będziemy bardzo kobiece w ogóle, wyobraź sobie.
Mhm. Mhm.
My będzie, ta, świetne.
O, to dobre, czyli co? Mąż, dzieci, dom.
Z tych trzech rzeczy, z tych trzech rzeczy, powiem Ci szczerze, trafiłeś dwie.
Ha, hola, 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 to już za daleko posunięte. Tylko dwie.
Bo mąż tak, dom tak, ale dzieci nie.
No bo gdzieś trzeba mieszkać. <laughs>
Soft girl wzięło się z jednego. One są zbyt delikatne, by pracować. One są tak kobiece i tak delikatne, że są niezdolne do pracy.
Aha. A przynajmniej tak mówią, tak twierdzą i jak to się mówi, to co powiedziałeś mi dla mnie to przypomina mi po prostu nowe określenie na utrzymanki.
Yy, mało tego, oczywiście one będą miały dojście do pieniędzy. Ale nie tak, że ona będzie mm, otrzymywała na przykład kartę swojego faceta, swojego męża, whatever i sobie korzystaj, tylko mężczyzna ma jej wypłacać pensję.
Mhm.
I to jest najciekawsze.
No, pewnie.
Ma wypłacać pensję.
Czyli
Teraz pytanie jest za co? No więc w definicji soft girl ona dba o, mm, o mieszkanie, o dom, o to, żeby w tym domu było czysto, żeby było pięknie, ale nie swoimi rękoma.
mhm.
Dbają o to rękoma sprzątaczek, o, osób sprzątających, przepraszam bardzo, osób sprzątających.
Ktoś inny, przepraszam, ktoś inny. Jak ktoś, po prostu ktoś inny ma wziąć odpowiedzialność i ktoś inny ma robić to, czego ta kobieta nie robi. To dla mnie to jest, dla mnie to jest przejaw infantylizmu.
Tak, i ona...
To jest właśnie dla mnie kolejny przejaw infantylizmu kobiet, które po prostu, jak to się mówi, chcą mieć wszystko, bez dania czegokolwiek, bo to, co nawet powiedziałeś, ja mówię, mąż, dzieci, dom i już nawet nie mówimy o mężu, bo jeżeli płacisz, no to jakim jesteś mężem? No jeżeli musisz, że tak powiem, płacić, to masz po prostu pracownika, przynajmniej z mojego punktu widzenia, z którym po prostu od czasu do czasu <laughs> idziesz do łóżka.
Wiesz, mówi się o zetkach, że to są osoby niezdolne do pracy, tak? To są osoby tak rozpieszczone przez właśnie swoich rodziców.
Mhm. A szczególnie kobiety, szczególnie dziewczyny z pow-
Yy, trzy... Ale, my, ale wiesz, my mamy przecież tych mężczyzn na szkoleniach i my, my, my mamy tych, tych, tych chłopców, którzy wysyłają nam różne informacje, jak oni sobie nie radzą w związkach i nagle się okazuje, że właściwie yy, to jest cały czas taki zaburzony mały chłopczyk, który będzie, wiesz, tupał, tupał nóżkami, że on chce randkę z tą dziewczyną.
Tak, to się zgadza. Tak, ale, ale różnica, ale różnica jest taka, że ten mężczyzna będzie konfrontowany ze swoimi nieadekwatnościami, a kobieta nie, tak? Bo jak to się mówi, zaraz się znajdzie cały tabun mężczyzn, który jesteś super, jesteś świetna, on się nie znał, nie zasługiwał na ciebie i tak dalej, i tak dalej. I to jest, to jest z mojego punktu widzenia bardzo duża różnica między właśnie doświadczeniem męskim i doświadczeniem kobiecym, że jeżeli my, mężczyźni, odwalamy głupoty, to zaraz jesteśmy skonfrontowani przez innych mężczyzn albo przez rzeczywistość i życie. I jak to się mówi, dostajemy kopniaka w cztery litery.
Gonga na odmułę dostaniesz, nakryjesz się ewentualnie kopytami i teraz wiesz, albo wstaniesz, otrzepiesz się i pójdziesz dalej, albo będziesz, albo będziesz siedział i ojejku, ja dostałem w łeb, nie?
Dokładnie. I trzeba się ogarnąć. Albo będziesz leżał. Tak. A kobieta, a kobieta, można powiedzieć, niestety dostaje bardzo często negatywny feedback na swoje głupie pomysły, czyli po prostu pozytywnie są mężczyźni, którzy przyklasną i powiedzą świetnie, super, albo koleżanki, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
A, i nie ma niestety tej kontry, co powoduje, że niestety te kobiety coraz głębiej zapadają się w odmęty własnego szaleństwa.
Ale to jest wina mężczyzn, tak zwanych kakoldów, tak? To jest wina tego kakoldyzmu całego, czyli właściwie siedzi, siedzą mężczyźni na kolanach, żeby tylko ona zechciała na niego spojrzeć, więc jak ona zechciała na niego spojrzeć, to potem powiedziała, słuchaj, jeżeli chcesz na mnie spojrzeć, to musisz załatwić mi to, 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 to i to, ja chcę tak.
Tak.
mieć takie, takie, takie życie, noś mi torebkę, rób to, rób to, co chcę, a będziesz mógł.
No, dzisiaj widziałem informację też właśnie a propos no, to, co powiedziałeś, zgodzę się, bo moja myśl była bardzo zbliżona do tego, co powiedziałeś w kontekście OnlyFans, gdzie jak przeczytałem informację, że kobieta po roku zarobiła sto milionów na OnlyFans, sto milionów dolarów za świecenie czterema literami, no to przecież ktoś musiał za to zapłacić.
No. Mhm.
I byli mężczyźni, którzy, że tak powiem, sumarycznie i kolektywnie zrzucili się na sto milionów dolarów dla kobiety, która e, za przeproszeniem splunięcia nie byłaby warta w innych okolicznościach, ale nie byli tak zdesperowani, że ten obraz, który widzieli na monitorze, spowodował, że wzięli swoje ciężko zarobione pieniądze, na które poświęcili często wiele czasu swojego życia, sił i energii i po prostu oddają je za przeproszeniem jakiejś młodej, nierozgarniętej <laughs> dziewczynce, prawda, której jedynym atrybutem i jedynym, e, e, jedyną zaletą, jak to się mówi, są krągłe cztery litery.
To nie jest jedyny argument, dlatego że oczywiście
I to pokazuje właśnie słabość mężczyzn, którzy, że tak powiem, na bazie tak e, jakby tego jednego elementu są w stanie, jak to się mówi, wybecelować niebywałe pieniądze.
pamiętaj, że niebieska platforma, ona nie polega głównie na tym, że oglądasz sobie damskie wdzięki bądź niewdzięki, ale na tym, że możesz mieć z nią interakcję, tak? Czyli, czyli tak naprawdę możesz żyć w przeświadczeniu, że ona w, w iluzji, to oczywiście, że w iluzji, że masz z tą dziewczyną relację.
Tak, ale w iluzji, bo to jest znowu kłamstwo. Ale zwracam ci uwagę, tak, ale zwracam ci uwagę, że to znowu jest dla mnie przejaw słabości mężczyzn, bo to znaczy, że żyjesz w kłamstwie, akceptujesz kłamstwo i jeszcze to kłamstwo zasilasz.
Rozumiesz mnie? Mhm.
Bo to jest to, co właśnie powiedziałem, tak, ja się z tobą zgodzę, bo nawet na ten temat nagraliśmy materiał, ale właśnie tu chodzi o to, że są mężczyźni, którzy będąc tak słabymi, dla nich już wystarczy tylko to, że on odpisze hej i jest na ekranie i dla nich to już jest wystarczający powód, żeby za przeproszeniem wyłożyć cały portfel na ladę i powiedzieć bierz ile chcesz, tylko napisz mi od czasu do czasu hejka.
Tak, materiał, no. Tak. Tak. Wiesz, ta nasza Ta nasza blondyneczka, o której nagrywaliśmy film <clears throat> Pan Siara daje Jurkowi, ona gdzieś tam się chwaliła na, na, na innych socialach, że ona zarobiła bańkę dolarów właśnie, wiesz, na tym, no.
Mhm. O! I jak widać, to też jest bardzo ciekawy element, gdzie, jak to się mówi, jeden dzień za darmo, a potem już musisz płacić, bo się wypromowała przez jeden dzień, tak?
Mhm.
Ludzie usłyszeli, my nagraliśmy materiał, ktoś inny nagrał materiał, puściło się to w internecie i jak to się mówi, reklama się zwróciła, tak?
Mhm.
No.
Oj, nawet powiem Ci szczerze, że no, osoby, które oglądały nasz materiał, były zbulwersowane, że my promujemy U S-two. Że, że promujemy ją, że w ogóle jak to tak, nie? Nawet, nawet, jeden, nawet jeden chłopak napisał mi, słuchaj, na Instagramie, bo taką rolkę wrzuciłem na Instagram i zbulwersowany wyskoczył z informacją, że w ogóle się zawiódł, bo my, bo my promujemy, promujemy te, te, te dziewczyny.
Znaczy... Mhm. Mhm.
A potem przeprosił, no bo jednak zobaczył cały film i tam troszeczkę sarkastycznie do tego podeszliśmy z dowcipem, robiliśmy sobie po prostu jaja.
Tak.
Wiadomo, że nie promujemy takich tematów, bo
Nie da się, uważam, o tym mówić inaczej, trzeba podchodzić do tego, trzeba podchodzić do tego z większą lekkością, bo właśnie zbyt dużo mężczyzn się napina, jest zablokowane emocjami i potem nie wie, w jaki sposób działać, w jaki sposób reagować, a my właśnie po prostu obnażamy tą głupotę i obnażamy to urestwo, tak?
nie da się. No, no. Dystans, bo wszyscy zginiemy, ludzie.
Dokładnie, więc my chcemy, że tak powiem, opowiedzieć o czymś, co się dzieje źle, po to, żeby temu przeciwdziałać, a nie po to, żeby tego było więcej.
Oczywiście, więc cała, jaki jest morał w ogóle tego całego soft girl, tego całego ruchu? No prosty, prosty.
Że nazwy się zmieniają, ale istota rzeczy pozostaje ta sama.
A powiem Ci jeszcze jedno, nie wiem, czy, czy, czy wspominałem o tym, że, że soft girls jest znienawidzone przez feministki.
O!
Feministki nie cierpią tego.
Nie cierpią.
Nie cierpią.
A dlaczegoż to nie cierpią?
Szwec, szwedzkie, szwedzkie feministki nie cierpią e, soft, soft girls.
A przepraszam, czy one są, są werbalnie artykułują, że soft girls są złe i niedobre, albo że powinny zmienić swoje zachowanie?
Tak, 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 dlatego że, dlatego, że nie walczą o prawa kobiet.
A, no właśnie. I tak naprawdę...
Są tak leniwe, że im się nawet nie chce ruszyć <laughs> czterech liter po to, żeby wyartykułować, wiesz, problemy świata, problemy kobiet i, i wystąpić z, ze, ze strzałką na jakichś manifestacjach.
Tak, tak jest. Czyli, czyli z mojego punktu widzenia mamy do czynienia z rewolucjonistami w postaci feministek, które mają pretensje do innych kobiet, że nie chcą być takimi rewolucjonistkami jak one i nie chcą, że tak powiem, swojego życia poświęcać psieckom, kotkom i innym rzeczom.
Ale a wiesz, kto popiera soft girls?
Hmm?
Konserwatyści szwedzcy, partia konserwatywna stwierdziła, że tak, to jest bardzo dobra droga, to jest droga, która, która, która będzie, będzie ku dobremu.
Tak. Daje szansę na coś, co?
Więc tak jak nasi koledzy z innych redpillowych kanałów mówią o tym, konserwatyzm, absolutnie zdecydowanie jest to, jest to prawda, bo yy...
Tak. Ja to nazywam miękkiszoństwem.
tak,
Niestety, to są, to są miękiszony ludzie, którzy, jak to się mówi, tylko dlatego, że ta kobieta już, że tak powiem, nie jest e, e, feministką, nie jest agresywna, to już, już jest super.
już jest dobra, już jest fajna.
Już nie, już nie widzimy nic więcej.
Dobrze, już jest fajnie.
Ale to tylko pokazuje, do jakiego poziomu żeśmy doszli, gdzie, jak to się mówi, sam fakt tego, że kobieta już nie jest agresywna, nie atakuje mężczyzn, tylko oczekuje, że tak powiem, e, funduszy, już Już jest przyklaśnięte przez ludzi, którzy teoretycznie powinni być konserwatystami, którzy powinni się kierować wartościami konserwatywnymi, a to oznacza co?
No. Mhm. Fajnie, tak, tak.
Mężczyzna, kobiety, dzieci. To jest hierarchia, moi drodzy, więc jeżeli o tym nie wiemy, dokładnie, a jeżeli o tym nie wiemy, to niestety dajemy sobie wmówić tego rodzaju bzdurne historie, dajemy sobie, że tak powiem, opowiadać historię o soft girl, o innych tego rodzaju stwierdzeniach, które tak naprawdę opisują po prostu jedno zjawisko, czyli niechęć kobiet do tego, żeby być kobietami, żeby tworzyć rodziny, żeby rodzić dzieci i żeby, że tak powiem, wspierać swojego mężczyznę.
Mhm. A całość społeczeństwo.
Tak.
Porozmawiajmy w ogóle o relacjach z kobietami i w komentarzach, jeżeli macie ochotę troszeczkę w bardziej ym, takich przyjaznych y, i mniej otwartych na kobiece oczy miejscach w internecie, to mamy do tego grupę specjalną, grupa Testosteron Men na Facebooku. Mamy kanał na Facebooku, który proszę obserwować, lajkować.
Tak, a jeżeli są jakieś kobiety, które nas oglądają, zachęcamy do kontaktu, a może nawet do tego, żeby wejść z nami w polemikę. Chętnie nagramy taki materiał, już to robiliśmy, ale jeżeli jest ktoś, kto, że tak powiem, ma odmienne zdanie, chciałby z nami wejść w polemikę i podyskutować, zapraszamy.
My lubimy polemiki.
Jak zawsze.
Mhm.
I to jest właśnie, jak to się mówi, męski punkt widzenia.
Mhm.
Mam rację albo nie mam racji. Skonfrontuję się. Jak mam rację, to mam rację, ale jak nie mam racji, no to cholera trudno.
Mhm.
Muszę przełknąć tą żabę. A kobiety?
Oczywiście.
A, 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 a. Jak nie mam racji, to będę cię atakować emocjonalnie.
To zobaczymy, kto ma rację. Skonfrontujcie się z nami.
Tak jest.
Wyzwania Actimela, lecimy z tematem.
Zapraszamy.
Hej. No dobra, coś jeszcze? No to lecimy.
Nie, to tak. Dobra, oddaję ci mikrofonik.
Tak jest.